O, przyjebała chyba. No to fens chyba, mi się wydaje.
Co? Co to, co to było?
Widziałeś to? <laughs> Co za idiotka jakaś.
Co to było? Patrz, jak spierdala.
A chciałem jej pomóc, kurwa. Co za kretynka. Ja pierdolę, ludzie są niesamowici. Co to za idiotka w ogóle?
Ona chyba się filmu za dużo naoglądała.
Ale czego się wystraszyła? Ja nie rozumiem tego. Chciałem jej pomóc, kurwa. A ona się stanęła po prostu na środku. Albo ona przyjebała w coś. Bo ona miała rozwalony bok.
Ja wiem, ale gdzie? Ale... Tam stanęła. Czy mocno, mocno.
Rozjebany ma bok, nie?
Tak.
Co za kretynka. Czego?